Cześć, w tym wideo porozmawiamy sobie o tym, co powinieneś umieścić na swojej stronie www. Więc tak, zawsze na górze strony jest z reguły jakiś nagłówek, jakaś sentencja, jakaś myśl przewodnia, która od razu poinformuje użytkownika, który wejdzie na Twoją stronę, czym się zajmujesz i po prostu czy dobrze trafił, tak? Jeżeli tak, to będzie przeglądał tą stronę dalej. Natomiast poniżej z reguły daje się informacje o Tobie, o Twojej firmie, jaką macie genezę, historię, co jest Waszą misją, tak? Dlaczego w ogóle robicie to, co robicie i cały ten pakiet informacji, żeby klient wiedział, z kim ma do czynienia. Następną taką bardzo ważną rzeczą na stronie www jest podzielenie się informacją o swoich realizacjach. Najlepiej można to zrobić na przykład mając zakładkę czy to realizację, czy portfolio, czy też na przykład wykonane zlecenia. Jakkolwiek jej nie nazwiemy, to fajnie by było, że przykładowo jeżeli działasz w branży budowlanej, żeby to nie było tylko i wyłącznie wrzucenie jednego zdjęcia po remoncie gdzieś tam z telefonu, tylko fajnie by było, żeby pokazać tą metamorfozę przykładowo jakiegoś pomieszczenia przed, po i dokładnie z opisem, co było celem klienta, jaki był budżet, tak, w jakiej miejscowości to robiliście, żeby klient jakby miał pełne spektrum, na przykład jakie przeszkody po drodze napotkaliście, jakich materiałów użyliście, bo ludzie też będą utożsamiali się z tym i to nie tyczy się branży tylko budowlanej, ale wszystkich branż. Jeżeli masz taką branżę, w której możesz się pochwalić tym, co zrobiłeś, przykładowo działasz w fotowoltaice i chcesz pokazać, że robiłeś kafarowanie, że robiłeś instalację paneli na przykład w ogródku gdzieś tam i jakby miałeś jakieś przeszkody i rozwiązaliście to, bo macie świetny zespół, to pochwalcie się tym. To może być oczywiście zdjęcie, to może być realizacja wideo z tego zdarzenia. Wszystko to, co po prostu zbliży Ciebie i klienta do tego, żeby utwierdzić jego w przekonaniu, że jesteś profesjonalistą, a Twoją firmę pokazać właśnie tak, jak Ty chcesz, żeby ona była właśnie pokazana. I to jest bardzo ważny aspekt. Trzecim takim fajnym i też równie ważnym aspektem na stronie jest dzielenie się wiedzą, tak? I bardzo często ludzie słyszą, że trzeba dać jakiegoś bloga, może to być w sumie nawet już YouTube, tak? I to jest fajne, nowoczesne, ale nie wiemy, nie wiecie, po co to robić. I ja Ci już odpowiadam. Generalnie YouTube czy to blog to jest nic innego jak content marketing i polega to na tym, że Ty tworząc te treści, po pierwsze możesz pozycjonować dzięki temu swoją stronę, po drugie użytkownik, który wchodzi na Twoją stronę, zawsze w pierwszej linii tak jakby szuka informacji o Tobie oczywiście, ale jeżeli nie jest przekonany do zakupu, do skorzystania już w tym momencie, to szuka jakichś informacji, no i trafia na co? Na blog, na taką darmową wiedzę i jeżeli tam otrzyma komplet informacji odnośnie jakiejś rzeczy, która akurat teraz po prostu nie daje mu spokoju, to gwarantuję Ci, że on o Tobie zapamięta i jak będzie chciał skorzystać, to wróci do Ciebie. To nie będzie za miesiąc, za dwa, chociaż już za dwa może być w sumie, ale z reguły to jest po około 8, 9, 10, 9, 10 miesiącach nawet, więc jak widzisz, ten czas oczekiwania jest dłuższy z tych działań, natomiast jest bezpłatny i w 100% w oczach tego klienta jesteś ekspertem, więc po prostu będzie chciał skorzystać z Twojej usługi. Nadal wiele osób nie wie, jak z tego korzystać i to, co też jest ważne, na przykład przy prowadzeniu bloga, to skup się na tych wpisach, staraj się je zrobić w taki sposób, jak Ty byś chciał dostać tą wiedzę, jeżeli byłbyś laikiem, a ktoś miałby Ci to wytłumaczyć od A do Z i to jest mocne nawołanie z mojej strony do tego, żebyś to robił, żebyś to robiła, ponieważ po prostu to sprzedaje. Może nie od razu, ale po czasie i całkiem fajnie sprzedaje, więc po prostu polecam Ci to robić. Taką następną rzeczą, która też jest ważna, to opinie Twoich klientów. I tutaj muszę to powiedzieć, że fajnie by było, gdybyś nie dodawał zdjęć stokowych. Wiele osób od tego odchodzi, natomiast no, nadal jest to gdzieś tam w kanonach każdej strony. Po pierwsze, zdajesz sobie, myślę, z tego sprawę, że nikt już nie ufa tym zdjęciom i każdy jak na to patrzy, to mówi, przecież wiadomo, że to nie jest prawdziwe, tak? Więc najlepsze to, co możesz zrobić, to dać opinię wideo, ale jeżeli wiadomo, z różnych przyczyn nie możesz dać tej opinii, to po prostu poproś o jakąś referencję, czy też przekaż, poproś może klienta o udostępnienie zdjęcia i faktycznie zamieszczenie takiej prawdziwej opinii, tak? Może nawet lepiej będzie wkleić sobie opinię z Google Moja Firma albo recenzję z Facebooka, pokazać, że to realni, faktyczni ludzie piszą o Twojej firmie mega pozytywne rzeczy, <laughs> natomiast na pewno unikaj zdjęć stokowych, bo wygląda to po prostu no, pradawnie i każdy wie, że zostało to dodane tylko po to, żeby coś tam dodać, więc kategorycznie unikamy. I to, co na sam koniec chciałbym Ci jeszcze powiedzieć, to to, że musisz skupić się na bardzo łatwym i szybkim kontakcie, czy też może inaczej, nie kontakcie, żeby Twój użytkownik mógł wykonać to, co Ty chcesz na Twojej stronie. Czyli przykładowo, jeżeli jesteś ekspertem od udzielania na przykład leasingu online, tak? Działasz na terenie całej Polski i Twoim głównym celem jest to, żeby ktoś wypełnił formularz, to postaraj się zrobić tak i rozplanować przyciski CTA wzywające do akcji na stronie, żeby było ich wystarczająco dużo w odpowiednich miejscach, w odpowiednich kolorach, żeby po kliknięciu zawsze one działały. Natomiast jeżeli przykładowo chcesz kierować ludzi do szybkiego kontaktu, ale poprzez kontakt telefoniczny, to daj sobie zieloną słuchaweczkę, w szczególności w wersji na mobilu, i żeby ten użytkownik mógł jakby szybko wykonać akcję, na której Tobie najbardziej zależy, bo Ty w ten sposób chcesz kontaktować się ze swoimi klientami, więc Ty to wyznaczasz i zrób to tak, żeby Tobie było wygodnie, żebyś mógł zwiększyć sobie swoją sprzedaż. Bo na pewno nieraz byłeś na jakiejś stronie, gdzie chciałeś się z kimś skontaktować i nagle się okazało, że tego kontaktu nie ma, więc po prostu wychodziłeś z tej strony. I pamiętaj, że ludzie mają krótką cierpliwość w dzisiejszych czasach i jeżeli nie dostają szybko tego, czego chcą, to po prostu zniechęcają się, wychodzą, zapominają po 2 minutach. Tyle ode mnie na dzisiaj. Mam nadzieję, że dowiedziałeś się wielu fajnych rzeczy. No i do usłyszenia w następnym nagraniu. Cześć!